Wiem, że ostatnio zaniedbałem trochę wrzucanie materiałów na kanał, ale było to spowodowane sprawami osobistymi. Miałem operację i z racji na tą aurę musiałem trochę posiedzieć w domu, no i wykurować się. Natomiast w związku z tym, że wracam do formy, chciałbym, żebyście zdecydowali, które z tych samochodów nagramy pierwsze. A mamy do wyboru dziewięćdziesiąty rok Nissan dwieście S X C A osiemnaście D E T oraz B M W E trzydzieści sześć dziewięćdziesiąty czwarty rok trzysta osiemnaście I S zrobiony na małą sportówę.